Rozmowa po dziewiątej.
Daniel Sawicki, witam w rozmowie po dziewiątej, a w naszym studiu dziś dr Piotr Dziedzic, dyrektor Lubuskiego Muzeum Wojskowego w Drzonowie. Kłaniam się, panie dyrektorze.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dziś Międzynarodowy Dzień Muzeów, prawda? I za chwilę Noc Muzeów, w której zawsze Muzeum w Drzonowie bierze aktywny udział. Na państwa stronie można znaleźć program niezwykle bogaty w tym roku, zresztą tak jak w poprzednich latach również. Proszę przybliżyć naszym słuchaczom, jak to będzie w tym roku wyglądało.
Tak, na początek przy okazji chciałbym złożyć rzeczywiście życzenia wszystkim muzealnikom, pracownikom muzeów. Dużo satysfakcji z pracy i dużo zdrowia przede wszystkim. A rzeczywiście zbliża się wielkimi krokami już 17. Noc Muzeów u nas w Drzonowie. Zapraszamy w najbliższą sobotę od 19 do 22. Myślę, że przygotowaliśmy rzeczywiście dużo atrakcji. Przede wszystkim rozpoczniemy, może nie rozpoczniemy, ale od kilku lat nie było już u nas orkiestry wojskowej. Przyjedzie do nas orkiestra wojskowa Żegania i będzie, myślę, fajny koncert do wysłuchania, także miłośników.
To coś nowego rzeczywiście.
Było już kilka razy, ale od kilku lat rzeczywiście orkiestry u nas nie było i wszystkich miłośników dźwięków zapraszamy do Drzonowa.
Mhm. Tak.
Ta noc to jest lotnicza noc muzeum. W poprzednich latach zwracaliśmy głównie uwagę na nasz sprzęt ciężki, a w tym roku postanowiliśmy zwrócić uwagę przede wszystkim na sprzęt lotniczy i we współpracy z Aeroklubem Lubuskim zapraszamy na pokazy lotnicze, które będą już po 21, jak się trochę ściemni. Myślę, że to też będzie ciekawa atrakcja. Wszystkich miłośników lotnictwa zapraszamy serdecznie do odwiedzenia naszej placówki. Zawsze przy okazji tego wydarzenia otwieramy wystawę. W tym roku otwieramy wystawę poświęconą optyce wojskowej XX wieku. Myślę, że to też niezbyt często pokazywane rzeczy. To jest wystawa z prywatnych zbiorów pana Adama Gajdy, który zgromadził przeogromną kolekcję lornetek, peryskopów, dalmierzy. Będzie można to wszystko zobaczyć. Przez niektóre urządzenia nawet będzie można popatrzeć, także zachęcamy i w Noc Muzeów, i później na spokojnie, kiedy pewnie będzie więcej czasu do odwiedzenia muzeów i do zobaczenia tej bardzo, bardzo ciekawej wystawy. Nasza Noc Muzeów nieodłącznie kojarzy się od 17, nawet nie lat, bo to jest 17. impreza, ale pierwsza impreza była 19 lat temu, było 2 lata przerwy, z rycerzami i też będzie oczywiście pokaz walk rycerskich, obyczajów rycerskich.
Mhm. Pokazy rycerskie, jak zawsze. Mhm.
Bractwo Rycerskie Zamku Kliczków do nas przyjeżdża i to też, myślę, będzie bardzo ciekawa atrakcja.
Panie dyrektorze, a dlaczego lotnictwo będzie głównym, przewodnim tematem tegorocznego wydarzenia?
No tak jak już mówiłem, było tych nocy 16 i do tej pory nie zwracaliśmy z uwagi za bardzo na to, że mamy też liczącą się w kraju kolekcję sprzętu lotniczego i stwierdziliśmy, że w tym roku będzie noc poświęcona przede wszystkim lotnictwu. Na zakończenie imprezy będą dwa takie pokazy muzyczno-pirotechniczne przy wyrzutni rakiet Dźwignia i przy samolocie Su-22. Myślę, że to też będzie bardzo ciekawe zakończenie i atrakcyjne zakończenie. Zaprosiliśmy żołnierzy lotników z 31. Bazy Lotnictwa Taktycznego w Poznaniu Krzesinach. Oni też będą mieli swoje stoisko, będzie można z nimi porozmawiać. Może jakichś nowych adeptów lotnictwa znajdziemy w Zielonej Górze, którzy później będą bronić naszego nieba.
No, osób, którzy kochają <laughs> lotnictwo, no to na pewno jest wiele.
Jest w Zielonej Górze mnóstwo, tak.
Tak, przecież też liceum, lotnik, prawda, dzisiaj LO4, prawda, to też szkoła z tradycjami i stamtąd sporo osób też, z tego co wiemy, w tej branży pracuje, że tak powiem, lotniczej, chociaż nawet kobiety, z tego co wiem, to latają na myśliwcach w dzisiejszych F-16, F-16.
Tak, tak.
Dobrze, to jeszcze a propos tego wydarzenia, wspomniał pan o wystawie Optyka Wojskowa XX wieku z kolekcji prywatnej Adama Gajdy. XX wiek, czyli pierwsza wojna, druga wojna, aż po czasy współczesne.
Tak.
Czyli ten sprzęt tam różnoraki, rozumiem, będzie pokazywany, prymitywnego po najnowocześniejszy.
Takiego może nie prymitywnego, ale najprostszego rzeczywiście. Takie proste peryskopy, już po bardziej nowoczesne lornetki, dalmierze. Myślę, że tego sprzętu jest naprawdę zgromadzona olbrzymia ilość. Będzie można zobaczyć trochę w gablotach, a trochę dotknąć, trochę zobaczyć rzeczywiście już takiego, którego my mamy w zbiorach i będzie można przez niego popatrzeć, przez różnego rodzaju peryskopy. Myślę, że to też będzie fajna lekcja historii wojskowości.
Mhm. Dobrze, to porozmawiajmy jeszcze o tym, co w tym roku jeszcze nas czeka oprócz tej nocy muzeów, bo szczególnie w miesiącach letnich tych wydarzeń zawsze jest sporo w Drzonowie. Przyciągają ono naprawdę sporą publikę, przyjeżdżają ludzie z całego regionu lubuskiego i nie tylko, bo można się zetknąć z wieloma osobami spoza granic naszego województwa. Takie imprezy w tym roku również się na pewno odbędą.
Tak, oprócz Nocy Muzeów myślę, że kojarzymy się głównie z trzema imprezami. To jest piknik czołgisty, który w tym roku będzie 18 czerwca. To jest piknik wojskowy z okazji Święta Wojska Polskiego, czyli 15 sierpnia. I rajd rowerowy Rowerowa Niepodległa 11 listopada. W tym roku to już będzie 10. jego edycja, taki mały jubileusz.
Mhm. Edycja.
Już 18 czerwca zapraszamy rzeczywiście na nasz piknik czołgisty. Wtedy będziemy się chcieli pochwalić przeprowadzonym remontem naszego promu GSP 55. Będziemy uruchamiać.
Prom GSP? Cóż to za prom? Co to za urządzenie?
To taki sprzęt wojskowy, który służył do pokonywania przeszkód wodnych. On się składał z dwóch takich bratnich promów, który zjeżdżał na taką przeszkodę wodną, rzekę i mógł przewieźć jakiś sprzęt ciężki nawet do kilkunastu ton. Taki sprzęt u nas stał przez około prawie 30 lat i stało się nieszczęście, spadło na niego drzewo podczas jednego z wielkich burzy. Dzięki odszkodowaniu, dzięki zbiórce udało nam się obydwa te promy uruchomić. One są w tej chwili w stanie jezdnym i też dzięki wolontariuszom udało się go uruchomić w ten sposób, że będziemy te promy otwierać. Tak? To jest takie urządzenie, taki pojazd wojskowy, który otwiera dwa pontomy i jeden z nich podczas tego pikniku czołgisty będziemy uruchamiać. Myślę, że to też będzie bardzo ciekawe, bo to myślę, że w skali polskiego muzealnictwa takiego promu czynnego nie ma.
A tego typu urządzenia są wykorzystywane jeszcze w wojskowości?
Nie, nie, to jest prom już zabytkowy, także takiego promu w siłach zbrojnych w Polsce w tej chwili nie ma.
Panie dyrektorze, to pozostańmy przy tym sprzęcie, który jest w Drzonkowie, który państwo pozyskują, remontują swoimi siłami. Pojawiają się co jakiś czas nowe eksponaty, no takie doniosłe, takie, które nie, staną u państwa w muzeum i nagle się ktoś powie, o wow, jest coś nowego. Czy ciężko się w tej chwili pozyskiwać?
W tej chwili jest coraz bardziej ciężko, to my pozyskujemy, pozyskiwany i pozyskiwane w dalszym ciągu jest sprzęt z wojska. W tej chwili, aby pozyskać, to jest ogłaszana taka lista do nieodpłatnego pozyskania z Ministerstwa Obrony Narodowej. Niestety tego sprzętu jest coraz mniej, chętnych jest coraz więcej i naprawdę trudno jest w tym konkursie pozyskać coś naprawdę ciekawego. Poza tym u nas w naszym parku jest coraz mniej miejsca na to, żeby
Zapełnia się muzeum.
te sprzęty pozyskiwać, także też już nie mamy za wiele miejsca. Te sprzęty remontowane też chcemy umieszczać w takim miejscu, żeby nie były narażone na warunki atmosferyczne. Wiadomo, że u nas jest park i tych liści jest sporo. Szukamy takiego miejsca, gdzie po remoncie, żeby ten sprzęt mógł jak najdłużej przetrwać i naprawdę jest trudno. Ostatnim takim naprawdę cennym nabytkiem to jest czołg T-72, który też nam się udało uruchomić i od kilku lat na tym pikniku czołgisty on jest rzeczywiście wielką atrakcją, bo urządzamy dynamiczne pokazy tego czołgu 52.
T-72 to czołgi, które biorą...
Służą w tej chwili tak udział w wojnie na Ukrainie, tak.
Niestety jest wojna, prawda? Tak, dokładnie. To wróćmy jeszcze do imprezy, która odbędzie się w sierpniu z okazji Dnia Wojska Polskiego.
Tak.
To chyba impreza, która jest największa w państwa wykonaniu generalnie, no bo Święto Wojska Polskiego, prawda?
A tak, no myślę, że wtedy rzeczywiście kojarzymy się z wojskiem.
Mhm.
Ludzie pewnie oglądają defiladę i w tym dniu rok rocznie, jak tylko się udaje pogoda, bo to też jest w przypadku imprezy plenerowej ważne, to odwiedza nas, myślę, kilka tysięcy ludzi, w tym przede wszystkim rodziny. Myślę, że to jest fajnie spędzony dzień.
No właśnie, odwiedza państwa bardzo dużo osób przy okazji tych wydarzeń. Tego pytania nie sposób nie zadać. Jak dziś młodych ludzi przyciągnąć do tego, żeby fascynowali się historią, żeby potrafili brać udział w takich wydarzeniach, bo patrząc na pikniki, no to są osoby dorosłe, osoby już w wieku średnim, nawet starszym, no i przychodzą z maluszkami, które są bardzo zainteresowane. Wtedy jest wielkie wrażenie to robi na tych dzieciach, te samoloty, ten sprzęt, który stoi, a takich osób w wieku, nie wiem, 15, 18, 20 lat, no to jednak mniej, nie ma tej fascynacji chyba historią niestety.
No pewnie jest rzeczywiście trochę mniej, dlatego my też staramy się przygotowywać te spotkania z historią dosyć często i w sposób atrakcyjny, żeby ich zachęcić. Mamy taką nadzieję, że poprzez spotkanie raz z żołnierzami, dwa ze sprzętem, który jeszcze po kilkudziesięciu latach jeździ, oni sami zaczną, nie wiem, poszukiwać różnych rzeczy w internecie. Teraz naprawdę sporo rzeczy można samemu poszukać i w jaki sposób ich zachęci to do poznawania historii, do kojarzenia faktów. Mamy taką nadzieję, że odwiedziny w naszym muzeum to będą taką fajną lekcją historii, która zaowocuje w ich głowach w przyszłości.
Warto interesować się historią.
Myślę, że warto. Jak mówi powiedzenie, historia magistra vitae est i kto nie zna historii, ten nie uczy się, będzie popełniał te błędy, bo historia jest nauczycielką życia.
Dokładnie tak. Historia nauczycielką życia. Musimy już kończyć. Dr Piotr Dziedzic, dyrektor Muzeum Wojskowego w Drzonowie. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję ślicznie i zapraszam w sobotę do nas do Drzonowa.
Zapraszamy do Drzonowa na wielki piknik, wielkie wydarzenie. Noc Muzeów, także będzie można zobaczyć wspaniały sprzęt, posłuchać, obejrzeć również walki rycerskie z tej okazji.
Tak.
Dobrze, za uwagę dziękuję Państwu. Daniel Sawicki. Do usłyszenia.
Rozmowa po 9:00.